Siebie i bliskich.
To zagraża zdrowiu. Zdrowiu zagraża.
Uwaga, uwaga!
Niech to wyłączy. No.
Policja informuje.
No.
Witajcie! Dzisiaj piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego w Warszawie miał miejsce protest przedsiębiorców. No właśnie, bo co się dzieje w naszym kraju? Przedsiębiorcy nie tylko mają już dosyć, to jest jakaś paranoja, to co się dzieje teraz, jakiś, jakiś stan wojenny czy coś, propaganda, jakieś, yy, jakieś megafony policyjne. Mi się zupełnie taka sytuacja nie podoba i omówię tutaj krótko dwa filmiki, które dwa kanały właściwie, które zrobiły relacje z tego protestu, jaki dzisiaj miał miejsce. Pierwszy filmik to jest z kanału Naviti, kanał N I S. Tutaj widzicie teraz. Ten, ta relacja trwa dwadzieścia minut i drugi filmik z kanału Mateusza Jarosiewicza. Tu Mateusz Jarosiewicz na ekranie. Tu już dłuższa relacja, dwie godziny trwająca. I obydwa linki do obydwu filmów będą pod tym filmikiem. Dziękuję.